Hej, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Hiro, a to jest taki odcinek informacyjny na szybko. Jak śledzicie mojego Facebooka, to wiecie, że obiecuję wam tam różne recenzje, oceny seriali i różne materiały, których nie nagrałem. No bo wszyscy wiemy, że z tym czasem różnie bywa. Po pierwsze, muszę na te komiksy jakoś zarobić w te wakacje. No i po drugie, ostatnie dni miałem dosyć zajęte przygotowaniami do Jagaconu, na który chcę was w tym momencie bardzo serdecznie zaprosić. A kiedy? Ano już w ten piątek, 5 sierpnia, zaczyna się czwarta edycja największego świętokrzyskiego konwentu Jagacon. I odbędzie się on w Zespole Szkół imienia Henryka Sienkiewicza przy ulicy Sportowej 3 i potrwa cały weekend, kończy się w niedzielę po południu, także czeka nas dużo zabawy, atrakcji, prelekcji, paneli, warsztatów, konkursów ze wszystkich dziedzin popkultury. Komiksy, fantastyka, science fiction, manga, anime i wiele innych. A jeżeli lubicie, to pewnie znajdziecie chwilę, żeby pograć w gry karciane, gry figurkowe, gry planszowe i gry elektroniczne. A kto jest taki trochę bardziej spokojny, bardziej wyciszony, będzie miał na pewno okazję poczytać jakieś komiksy w wielkiej czytelni albo wziąć udział, jeśli już nie jest leniwy, w larpach i sesjach RPG, albo nawet w meczu Quidditcha, bo słyszałem, że to też ma tam być. Tak więc zapowiada się świetny konwent. I dlaczego was zapraszam? Ano z dwóch powodów. Pierwszy powód, bo ja tam będę i będzie okazja mnie spotkać, jeżeli w ogóle jest taka osoba, która chce się ze mną spotkać. A druga ważna sprawa to to, że będę miał prelekcję. Tak, będę miał swój własny panel o godzinie 17 w sobotę i będzie to prelekcja o najciekawszych twarzach Spidermana, czyli najciekawszych strojach i alternatywnych właśnie postaciach Spidermana ze Spider-Verse. Mam nadzieję, że ktoś interesuje się Spider-Manem choć w takim stopniu jak ja i chętnie wysłucha tego, co przygotowałem. A jeśli nie, to po prostu zapraszam, bo mam nadzieję, że będzie ciekawie. Także widzimy się już w ten weekend, a kto nie przyjdzie, no to po weekendzie będzie specjalna relacja z tego konwentu. Mam nadzieję, że będzie świetnie, więc do zobaczenia na żywo, a jak nie, to do zobaczenia w kolejnych filmikach. Trzymajcie się ciepło, cześć!